Kolejne ofiary rosyjskich ataków. W obwodzie zaporoskim zginęły dwie osoby. Ostrzały miast na Ukrainie to odwet za zbombardowanie Biełgorodu, przyznał wprost rosyjski agresor Władimir Putin.
Rosyjskie ataki nie słabną. Od zmasowanego ataku z 29 grudnia, w którym zginęło 39 osób. Na ukraińskie miasta wciąż spadają rakiety. To płonące centrum Kijowa wczoraj. Pod ostrzałem wczoraj był również Charków. Pocisk Iskander spadł na hotel. W atakach na Kijów i Charków zginęło 5 osób. Ponad 130 odniosło obrażenia.
Usłyszałam bardzo głośną eksplozję. Mieszkamy dość daleko stąd, ale nasze zamknięte okna się otworzyły. Myślałam, że trafiono w blok mieszkalny, bo było bardzo jasne światło.
Rosja tłumaczy swoje ataki na Ukrainę. Władimir Putin mówi, że to odwet za zbombardowanie Biełgorodu. Według Moskwy zginęło tam 25 osób.
Удар, целенаправленный удар по гражданскому населению.
To jest atak terrorystyczny. Inaczej tego nie można nazwać.
Конечно, это теракт.
Czy powinniśmy zareagować w ten sam sposób?
По-другому назвать нельзя. А должны ли мы отвечать таким образом?
Oczywiście, że możemy. Możemy uderzyć w place w Kijowie lub w jakimkolwiek innym mieście.
Конечно, мы можем. Можем ударить.
Władimir Putin wciąż twierdzi, że celem Rosji nie jest infrastruktura cywilna, a obiekty wojskowe. Jednak każdego dnia od rosyjskich rakiet giną ludzie, zwykli mieszkańcy walczącej Ukrainy. Dzisiaj w wyniku ostrzału obwodu zaporoskiego zginęły dwie osoby, dwóch cywilów. Rosja oblicza tak trajektorię lotu, aby wyrządzić jak największe szkody, twierdzi prezydent Wołodymyr Zełenski.
100 ракет різних типів. І спеціально траєкторії були прораховані ворогом так, щоб завдати якнайбільше шкоди.
To jest całkowicie świadomy terror. W tych ostatnich dniach od 29 grudnia do dziś Rosja użyła już przeciwko Ukrainie prawie 300 rakiet i ponad 200 dronów.
Це абсолютно свідомий терор.
Żaden inny kraj nie odparł dotychczas podobnych ataków dronów i rakiet.
І лише за кілька днів цих останніх днів від 29
Ukraińskim żołnierzom udaje się zestrzelić więcej niż połowę rakiet, pocisków i dronów. Wczoraj zestrzelono 10 rakiet Kinżał, 59 rakiet manewrujących i 3 rakiety Kalibr.
Zestrzeliłem rosyjską rakietę. Najważniejsze jest teraz to, że Ameryka zaopatruje nas w walce z rosyjskim agresorem. Jak się czułeś, kiedy zestrzeliłeś pocisk? Jak się czułem? Cóż, jeśli ta rakieta wroga leci w kierunku mojego miasta, gdzie moja żona, moje dzieci, moja rodzina żyje, potencjalnie zabierając im życie, to czuję, że dobrze, że z nią walczyłem.
Mówił jeden z ukraińskich żołnierzy obrony powietrznej. Według Instytutu Badań nad Wojną Putin chce rozmawiać z Zachodem o przyszłości Ukrainy. Nie zależy mu na rozmowach pokojowych. Chce odciąć Kijów od wspólnoty Zachodu. Od początku wojny Rosja podtrzymuje kłamliwą narrację, że to Zachód odpowiada za przedłużającą się wojnę i śmierć cywilów, bo dostarcza sprzęt wojskowy na front.